Kurwa mać.
Zamknij pizdę, jak gadam z kim innym.
Rób jak kręcisz z jedną na projekcie, żeby zobaczyć, jak
Po prostu tak e, pytam się.
Odpowiadaj kurwa na pytania, a nie
ona się trzyma, robi S
No okej.
o czym innym pierdolisz, bo ci kurwa też roztrzaskam łeb o kurwa ten kanał.
rozmawiasz pięć złotych. Za te słowa, że jego córka będzie szmatą, Kasjo powinien wstać i wyjść
Argumenty. Także tak, słuchaj.
E, zadaj, zadaj pytanie.
debilu jebany, a uważasz się za mądrego, a kto mądry rucha bez gumy i jaj z cipkie po okresie, no debil jebany po prostu.
Po... Już trzy razy ci powtarzam, trzeci raz ci teraz powtórzę te pytania. Moja córka będzie taka sama jak ja. Czy będzie zachowywała się identycznie jak ja? Czemu będzie szmatą?
Ja nie powiedziałem, że będziesz szmatą.
Powiedziałeś, że...
Nie. Nie powiedziałem tego.
Zamknij pizdę, teraz ci ja argumentami walę.
Live. sześć złotych.
Okej.
W przeciwieństwie do ciebie i do tego śmiecia.
P O Z D R O.
Jarzysz? To tak. Powiedziałeś, że on miał trochę racji, czemu będzie szmatą, bo
Troszeczkę.
A czym?
kobieta spojrzy na to, ta
Znaczy...
Co? Czym miał rację?
córka ciszej. No, da, Dawid, ja se poradzę. Naprawdę, jak będziesz się wtrącał, to chłop może za darmo zaraz wyrwać. A tak? Ma szansę się obronić. Ale wątpię, że się obroni z tego, bo nie masz argumentów. Powiedziałeś dużą głupotę
D A L E K O dwadzieścia jeden. dziesięć złotych.
i nawet pogubiłeś się, bo
Aż mnie trzęsie, jakby była to moja impreza, to bym nie patrzał, czy są kamery, najebałbym ci jebana wiewiórko za te słowa, pozdrawiam Don Kasjo Król.
wiewiór, ja go jeszcze... Jest mi jeszcze obojętny. A go lubiłem w chuj. Na od początku, tylko on nie zrozumiał mojego stylu bycia.
A co to ma kurwa w ogóle znaczyć? Coś szmatą wyzywa, co?
Ja tego nie powiedziałem.
Tylko powiedz mi tak, powiedz mi,
Kto jak nie ja? pięć złotych.
czemu córka ma być uznana szmatą, że się zachowuje jak Don Kasjo?
Kasjo, ten typek koło ciebie chyba zasłużył na srogi oklep. Przegiął pałę i teraz w chuja leci.
Czekaj, a dasz mi powiedzieć coś, nie przerywając mi?
Jeżeli odpowiesz na to pytanie, a nie będziesz kurwa próbował, bo mną się nie da z- zaniechać moją myśl, o której myślę.
Tak, odpowiem.
Nie da się mną zmanipulować, bo ja umiem manipulować, bo ja pracowałem w finansach, tylko nigdy tego nie robię do bliskich ludzi.
Mhm.
Ale chuj w to, ale dlaczego w ogóle tak kurwa można powiedzieć?
Ja, ja...
Ja nie rozumiem tego.
Ja...
Teraz
Ale po chuj, ja nie rozumiem, dobrze, ale kurwa, to nieważne.
Nie powiedziałem tego.
Nie ma żadnego rozjebanego argumentu, żeby tak powiedzieć o kimkolwiek. O nienarodzonym jeszcze młodym.
Dawid... Dawid, powiedziałem oficjalnie przed streamem,
Kasjusz Wiewiór.
powiedziałeś to,
pięć
że
tak, to
złotych.
nie powinien
powiedziałeś.
Kasjo nie jest jakimś inteligentem,
wiewiór tak mówić. Nie powinien tak mówić.
No, ale co ma trochę racji?
macie?
Ale mógł
Gościu
Nie,
tak
Powiedziałem to.
poczekaj, poczekaj.
powiedzieć,
i dlatego sprawia takie
Dlaczego ma trochę racji?
bo mógł tak powiedzieć, powiedziałeś również to, że
wrażenie. Często jest tak w rozmowach, że lepiej wypada głupsza osoba, ale z lepszą
Powiedziałem, że...
mógł tak powiedzieć
Jaką szma...
retoriką cztery ja tak uważam.
przez pryzmat tego, jak ja się zachowuję. To teraz mi powiedz, czemu cu...
Nie, Kasjo. Powiedziałem...
Załóżmy, to ci kurwa powiem prościej, bo ty jesteś debilem. Powiem ci prościej, moja córka zachowuje się identycznie jak ja, czemu jest szmatą? A ja teraz od nikogo i nigdy nie usłyszałem, że jestem szmaciarzem.
E, dasz mi dokończyć moją wypowiedź?
Daję ci kurwa te...
Chcę usłyszeć odpowiedź na moje pytanie, a nie ci się wypowiedzieć o kurwa twoich kolorowych kurwa wakacjach na Mazurach.
Dobra. Od...
Chuj mnie to obchodzi, ja ci pytanie zadaję.
A ty dobrze, przecież ty jesteś normalnym chłopakiem.
Odpowiem ci szczerze, ale daj mi do końca powiedzieć,
Co ci kurwa wziął tak powiedzieć?
Mail.
Kasjo.
Lubię cię stary, zawsze byłem...
pięć złotych.
Czemu kurwa?
Że jak twoja córka
Odpowiem ci szczerze, ale da, daj mi do końca
Jesteś
będzie to
powiedzieć.
rozgarniętym młodym człowiekiem.
ludzie mega o niej tak myśleć jak o tych laskach,
Słuchasz mnie?
A poza tym dzieci nie muszą być jak stare, kurwa.
co były dotychczas.
Słuchasz mnie, Kasjo?
A to nawet kurwa!
Nie powtarzaj po trzy razy czegoś. Ja mam podzielną uwagę, ja mogę tego i tego i tego słuchać.
Dobra. Powiedziałem...
Już się naucz, kurwa.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Naucz się, że jak ja rozmawiam z tobą, to zawsze cię słucham.
Okej.
Co byś nie powiedział. Jak myślisz, że cię nie słucham, to powiedz coś brzydkiego na mnie, to tak kurwa szybko spadniesz z tego stołka, że kurwa wtedy będziesz miał tak szybko udowodnione, że cię słucham, że w moment, kurwa.
Nie no.
No słucham.
Powiedziałem, że ma troszeczkę racji, bo... Mm, daj, nie przerywaj mi, tak?
Zamknij ryj, mów konkretnie, a nie, nie przerywaj mi, gdzie ja się kurwo nie odzywam.
Dobra!
Patologia rodzi patologię, proste
Pomyśl, że jesteś...
Kurwa, nienawidzę debili.
Po...
Nienawidzę z debilami rozmawiać. To mnie najbardziej wkurwia.
Pomyśl, że jesteś widzem i na przykład widzisz e, swoją córkę w takim programie i na przykład zachowuje się tak jak te dziewczyny, które tu były.
Do Kasjusza.
Co byś o niej pomyślał?
pięć złotych. Wiewiór źle powiedział, ale Kasjusz, jestem pewny, że nigdy nie będziesz się nadawal na ojca.
Dlatego powiedziałem, że ma tylko troszeczkę, troszeczkę racji. I tak powiedziałem.
Przepraszam, że to
Ale
Wiesz, jako typowy,
mówię, ale
kolego, stary,
jako typowy widz.
wiesz, wiewiór, nie myśl, że będziesz
posłuchaj, ale co to ma wspólnego teraz z nim?
Nic!
On się szmaci, problem do
zadymanym super barista i kranu.
Nic!
programu.
Nic! Ja nie powiedziałem, że się szmaci. Nic!
No, to, to o chuj, to jaki argument zrobiłeś?
Po prostu powiedziałem, że troszeczkę ma racji i Kasjo do mnie podbił.
W czym?
Znaczy, wiesz, ja nie biję do tego, że córka Kasia, tylko po prostu...
Tylko czemu ty kurwa masz taki problem?
Ale co ma w ogóle wspólnego to jedno z drugim?
Ile ty masz lat?
dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy i czemu ty kurwa na proste pytanie nie umiesz odpowiadać, tylko z dupy, od dupy strony opowiadasz o czym innym.
Odpowiedziałem...
Dostajesz kurwa, nawet ja ucichłem, żeby ci, kurwa, żeby zobaczyć, czy będzie ci prościej odpowiedzieć na jego pytanie.
Ale odpowiedziałem na twoje pytanie.
I skoro na moje kurwa żadne nie umiesz odpowiedzieć.
Odpowiedziałem, teraz ty, Dawid, zadaj pytanie.
A co ma wspólnego z programem jego i jego córka?
Nic!
Przy, przyszła nawet, nieważne jaka.
Nic!
Oglądać.
No to po chuj w ogóle gadać?
Się odleję, ale poczekam.
pięć złotych.
Kompletnie nic.
Wiewiór do Kasja, twoja
No to po chuj mówisz, że ma...
A ja
Nie
córka to
to...
miał.
szmata. Kasjusz,
Odpierdolił zajebistą gafę.
A ja o tym powiedziałem?
odpowiadasz na to?
Gdzie nawet Kasjusz się przypierdalał od początku, okej, przyznam to. Odpierdolił gafę. Od chu- odjebał.
Dawid, ale ja to powiedziałem?
Tak, że ma troszeczkę racji. W jakim, w jakim stopniu?
A czy Wiewiór to powiedział pierwszy, mnie tu nie było przy tym, co on powiedział.
Dlaczego? Jak się nie było?
I, i poszedł donate.
Jak się nie było? A gdzie byłeś?
Poszedł donate.
No to, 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 to tym bardziej się ma rację. Rację.
Tak, nie do końca, nie, nie byłem przy całej wypowiedzi od Wiewióra, ale był, przyszedł donate, ja się wypowiedziałem do donate'a.
Stary. Bądźmy szczerzy, bądźmy kurwa szczerzy, no.
No kurwa.
Ale jak kurwa, to...
Wypowiedziałeś się do Donate'a.
Nazywać nawet przyszłą córkę szmatą, to jest w
Ej, kurwa, ej stary!
Nie, nie nazywam.
ogóle takie dno rozjebane, że chuj.
Nie nazywam.
A on ma córkę?
Szacunek, kur... nie ma.
Ma córkę, nie ma
Ja mam
Szacunek.
córki.
chuj szacunek do niego
Nie
Lekko skali
mam.
ma córki, kurwa.
pizdy.
Nie ma.
Nie ma.
Ale chciałbyś, żeby ktoś twojej kurwa przyszłej córce nawet powiedział szmata?
Ale kurwa, stary.
No co wiewiór powiedział?
Dzięki temu może lekcję wyciągnąć.
Jaką le... A co on kurwa szma... Co on przecież... Co? Co ma inny kobieta w ogóle? Co?
A dobra.
Zaraz ponapierdala po łbie trochę?
Ale, ale ty mówisz, ale ty mówisz, że po ojcu wiewiór?
Stary. Moja córka też będzie szmatą, tak ci powiem.
Wiewiór masz rację.
Aha, no dobra,
dziesięć złotych.
Taka prawda, no.
spoko, okej, dobra, no to dobra, to...
Oliwia rodzi do
Kurwa, jak sobie naogląda, kurwa, w internecie, co
No dobra, okej.
Dzięki i jej syna K.
ja odpierdalam,
No to
Kurwa, tutaj jesteś
to kurwa
spoko, no to już
pierdolony.
będzie, nie?
kończę, no to już urywam temat.
Będzie i chuj, nie?
No to dobra, to okej.
No ale tu wiewiór odjebałeś z tym tekstem, naprawdę.
No to spoko.
Taka prawda, no.
Jak ja jestem trzeźwy, bo jadę.
To nieważne, no jak tak...
Jak sobie naogląda w internecie, nie?
Ale co ma twoja córka, czy jego córka przyszła do tego, co ty robiłeś? To jest jej życie i to ona będzie kreowała swoje życie i tak, jakim ludzie będą spostrzegać, tak?
Ale kurwa... Tak nie działa, stary.
Co z tego, że Rafatus sra pod, że pod tym, może się będą śmiali z tego, że jest jego córką, ale nie będzie szmatą, tak?
Stary, to, to, to tak nie działa, stary.
Jak nie działa?
Dlatego, dlatego,
Ja już nie mam więcej pytań.
No nie, no jak nie działa?
dlatego, dlatego, stary.
Czyli co, czyli twoje, już teraz wiesz, że twoje dzieci będą szmatami i chuj wie kim, tak?
Nie, dlatego chcę mieć syna, a nie córkę, kurwa.
No dobra, no a syn kim będzie?
Ale nie, nie wiesz, kto ci się
Szmaciarzem?
I chuj.
urodzi.
Stary, ja wiem jak to działa.
I to ty wychowujesz. I nie każdy musi iść w ślady, w ślady ojca, kurwa.
Wiem, ale...
Ale nawet gdyby, to przecież on się nie szmaci, kurwa, zacznijmy od tego.
Wiem, ale... Ale to...
Ja, ja mam starego alkoholika i widzisz, na kogo wyszedłem?
Ja też.
Na sportowca.
A ja na też na alkoholika.
Poza kamerami to ci mogę wykurwić. Chcesz? Co, co mam za kurwa?
Zostaw go, dobra, chodź Kasjo, zostaw go.
Tak!
Kurwa, masz taki takie...
Ja pierdolę. pięć złotych.
Chcesz wyjaśnić to kurwa, wyjaśnij mi najpierw tu kurwa.
Pytacie się kurwa o to, co powiedział, a jak sami wyzywacie nas szmat, to dobrze.
To co zacząłeś kurwa. Poza kamerami to ci mogę rozkurwić łeb tak, że czaszka ci rozpłynie się.
Pierdolę. Zamknijcie pizdy, już wlejcie wiewiórowi pomarańczowemu spokój.
A tu ci tylko wykurwię, jak źle powiesz. Jeszcze raz zjebie jebany.
Nie no, puść mnie tutaj, ja się tylko to...
Kurwa, poza kamerami to ci kurwa zdeptam mózg kurwa, jeżeli masz, bo na razie nie widzę. Debilu jebany. Mi definicję starego inteligencie pierdolony.
Posłuchasz mnie.
Dokończ rozmowę ze mną, Kasjo.
Stary to starszy ode mnie, a jesteś starszy ode mnie.
Czyli stary to jest definicja, tak?
Tak, jesteś starszy ode mnie. No. Teraz posłuchaj. Jak ja będę mieć córkę, jak ja będę mieć córkę.
Dokończysz rozmowę ze mną, Kasjo?
Chuj, ciekawe czy
Kasjo, ty
Słuchaj.
tam w...
szmato pijacka seksu alkohol
Dokończ... Nie no, zacząłeś ze mną, to dokończ.
Kasjusz, posłuchasz mnie, proszę cię.
Ja mam ostatnie,
pierdolę.
Kasjusz, proszę cię,
Oko,
ostatnie słowo mam do...
posłuchaj mnie.
szmata.
Proszę cię.
Ostatnie zdanie mam do powiedzenia.
Kasjo, proszę cię, posłuchaj mnie.
Kurwa mać, kurwa mać, kurwa mać, kurwa mać. Nie, po chuj się spinasz, cfelu, kurwa.
A czemu tak robisz?
Gówno.
Kurwa, jak się, jak się
Czemu tak robisz? Nie spinam się.
Musisz tak się patrzeć, kurwa.
odpali.
Nie spinam.
Co ci on zrobił? Pytam się.
Ale ja rozmawiam z nim.
Się odpali.
Strasz!
Ale jak ktoś by mógł mi wyjebać, to mógłby wyjebać, wyjebać Kasjo, a nie ty.
Posłuchasz mnie? Posłuchasz mnie?
A to, a to, a co to, kurwa, jestem gorszy czy co?
Nie jesteś
Nie,
A
gorszy, ale z nim
tu!
co do siebie?
załatwiam sprawę.
Kasjusz, posłuchasz mnie?
Koksu.
Ale załatwiam z nim sprawę.
Koksu.
Ale nie mów się dopiero dziecko rodzi, jakbyś tak powiedział o moim Milanie, to bym cię kurwa zabił tutaj.
Ale...
Koksu, na kamerze.
Ja tego nie powiedziałem, Koksu.
Tylko ja
Easy.
Da...
właśnie to, to jest najgorsze, że wy debile,
Daj...
Siedzisz i się napinasz, kurwa.
debile nie jarzycie
Nie
Odjebałeś,
kurwa mego stylu.
napinam.
przyznaj ryj!
Nie napinam się.
Kasjusz.
Jak się nie napinasz, co robisz? No przyznaj się, że odjebałeś.
Słuchasz mnie?
Chociaż wiewiór siedzi cicho, tyle dobrego.
Napinam się? Rozmawiam. Ar...
Odpowiadam, jakby...
Kasjusz, posłuchasz mnie czy nie?
Ale argumentuję. Rozmawiam, argumentuję i jakby ktoś e, miał problem i mógłby mi wykurwić, to mógłby być Kasjo.
Ty, ty się z nim znasz, tak?
No on od guzika w sumie.
Mo mógłby być Kasjo.
To wie, wie, wiesz, że to co byś powiedział, to co powiedziałeś do mnie, to nawet jeżeli wy nawet się troszeczkę dłużej znacie, to wiem, że on by cię wykurwił. Naprawdę.
No jakby tak powiedział, no to...
Tylko wy nie rozumiecie mojego stylu, nie?
A dasz mi dokończyć?
Że mnie nie rażą słowa, które są nieprawdziwe.
Jeszcze spokój. Nie nakręcaj się.
Bo ja mam kurwa inne podejście do życia.
Dasz mi dokończyć ostatnie zdanie? To, które cię prosiłem?
Ty kurwa się ciesz, że on kurwa nie trafił, bo byś kurwa ci głowa spadła.
Dasz mi dokończyć to ostatnie słowo? Córki, której nie masz, a nie ciebie czy matki, bo wiem, że nie masz tej córki i to ty zadecydujesz o jej losie i tak e, ją wychowasz.
Wiewiór. pięć złotych. Wiewiór zapierdol mu w końcu w ryj.
Wszystko jest w twoich rękach.
Kasjo pierdolisz coś do nich czy uważają cię
Wszystko jest w twoich rękach i tyle.
I w czym ma trochę racji?
za szmatę i się sapiesz o to, a sam do nich mówisz do wiewióra słowa typu szmato.
Mówiłem ci już to, Kasjo.
Wiewiór wypierdol w masz go na strzała.
Czym ma trochę racji, nie powiedziałeś ani razu.
Taka prawda esa.
W tym, że...
Shot jest kurwa na pewno od początku naszej rozmowy.
No, może być.
Więc proszę cię, nie marnuj mojego czasu, żebym
E...
A Kasjo...
pod... musiał cię dzisiaj zostawić i podjechać, potem ci podesłać tego shota, żebyś sobie obejrzał, za co będziesz kurwa zaraz roztrzaskany miał mózg.
Amadi. pięć złotych. Kasjusz jak to wiewiór powiedział, jak będziesz miał córkę szmatę i ona będzie miała okres, to jej wiewiór minetę strzeli.
Ja jestem delikatnym człowiekiem.
Kasjo.
Znaczy...
Delikatnym w chuj, bo mnie cały ten świat ja spokorniałem.
Dobrze.
Ja byłem debilem, wiesz, do wieku piętnastu
Ale
Okej, a mogę jeszcze coś
lat.
Kasjo, powiedziałem o tym.
powiedzieć? Mogę?
Zamknij tą pizdę, kurwo!
Nie dasz mi kurwa, nie dasz mi dojść do słowa?
Zasłużony dla Fox jeszcze jedno
Ja pierdolę.
Dasz mi?
Dobra, to wy se
wiewiórowi szybkiego ogłuszacza
No i nie. Nie no,
pogadajcie.
poskłaniacza i będzie git.
ja...
Daj mi kurwa dojść,
Ja mam tylko
Pogadajcie se.
daj mi kurwa dojść do słowa, gościu.
słowo do rozmowy.
A czemu do mnie mówisz, a nie do niego?
Bo chcę ci coś powiedzieć.
A czemu mi przecież mówicie do mnie cały czas, kurwa?
Że gdybym ja... Bo nie, bo nie, da, nie dałeś mi ani razu dojść do słowa, ani razu. Wiesz co ja ci powiem? Że gdybym ja miał córkę, też byłoby mi w chuj, w chuj ciężko zrobić tak, żeby ona nie była szmatą. Bo kurwa jakby sobie naoglądała, to ja odpierdalałem i tak dalej.
Ale nie musi się wiewiór na tobie kurwa wzorować.
Rozumiesz, o co chodzi? Jakby sobie naoglądała tego, by kurwa miała...
No ale to...
Kurwa wiesz, złe wzorce.
Wiesz... Ja się nie wpieram na razie.
A?
I tak samo jest z tobą, gościu, nie?
Wy se tutaj tłumaczcie.
Mamy kurwa przejebane z córkami.
Bo ja ją będę wychowywał, czy program?
No ale to on se poszedł tam.
Ale ona będzie to oglądać.
Czy odcinki, które będą...
No co, on siedzi, on se tam poszedł, wy se tutaj macie spinkę teraz, to se gadajcie.
Ale ona to zobaczy i, po, i sobie pomyśli, ej kurwa, może to wcale nie, nie jest takie złe.
Abyś jej to puścił, czy nie?
Później.
Koleżanki jej to puszczą, uwierz mi.
Zagadajcie.
Takie,
A ty
No bo się wkurwił,
takie.
jej byś tego nie puścił sam.
no
Ja bym jej tego nie puścił, ale koleżanki, koleżanki jej to puszczą.
Bo jesteś zjebem. A ja swojej córce wszystko puszczę.
I wytłumaczę wszystko.
I co jej powiesz? I co jej powiesz?
I to jest mądre w chuj. Że...
Wszystko, co tam robiłem i po co to było robione.
A po
I on...
Bo ja wszystko robię po
co to było robione?
Ale wiewiór, to jest
coś.
No.
mądre w chuj, że...
Nie, ma, może, może masz rację.
Ale to jest mądre w chuj, że Kasjusz chce sam to pokazać, a nie, że ona się dowie w pewnym wieku od swoich koleżanek, co jej robił ojciec.
Don Kasjusz. pięć złotych. Dawidek wielki koks zajebać krzesło słabszemu, a jakby mu miało
A tak Kasjusz,
Nawet,
przyjść zajebać tak
Kasjusz jej to puści i
a nawet jakby się
męskiemu, to lepiej
może, i może wytłumaczyć sam.
dowiedziała, to co? To co ty myślisz, że będzie, będzie szmatą?
Nie, tak nie myślę.
No, a jak załóżmy, że jej nie puszczę. Jej koleżanki pokażą.
Ale powiedziałeś, że puszczysz. Puścisz.
No, a teraz wyjdźmy, kurwa, na wizję wyższą, kurwa, swojego mózgu, którego nie macie obydwaj.
Dobrze.
To jej koleżanki puszczą, to co, będzie wtedy szmatą?
Damian Jaciuk. jedenaście złotych.
Nie.
Don Kasjo, teraz się bulwersujesz, a kiedy Guzik mówił, że ty cały twoja rodzina to
Tego też nie powiedziałem. Ale powiedziałem, że... Nie. Powiedziałem, że lepiej by...
Wy, mówię ci, lepiej będzie dla ciebie, jak wypierdolisz stąd.
kurwy bez honoru, to siedziałeś cichutko pozerze.
Ale... Daj mi dokończyć moją myśl. Powiedziałem, że...
Ty masz myśli?
Powiedziałem, że lepiej będzie dla niej, jeżeli ty jej to sam pokażesz niż koleżanki.
Ej, możesz tu nie palić? Ej, kurwa,
No już tak jest napalone.
Ty, ty masz córkę?
przypał będzie chuj.
Nie mam.
Wiewiór.
To co ty kurwa
pięć złotych.
Nie palcie tego.
wiesz, co będzie lepsze dla mojej córki?
Lubiłem cię do momentu słów o
Nie wiem, co będzie lepsze dla
No to
córce Kasjo.
twojej.
jak nie wiesz, to po chuj się wypowiadać!
Jeśli kogoś takie rzeczy mówi, ona kiedyś w internecie może to zobaczyć i rówieśnicy w szkole również będą mogli to zobaczyć w internecie, nic jej nie wypada.
Wypierdalaj stąd, bo ci kurwa rozkurwię łeb tym, tym krzesłem, na którym siedzisz. Najpierw cię z niego zjebie, a potem ci tym krzesłem rozjebie łeb.
Ej, nie palcie tu.
To nie wypowiadaj się kurwa o mojej przyszłej córce, co będzie dla niej lepsze kurwa.
Okej, przepraszam.
Ej.
Lepsze będzie dla twojej córki, jak jej nie spłodzisz. Ja żeś kurwa, debilu jebany.
L T pięć złotych.
Przepraszam.
No, to wypierdalaj stąd.
Wiewiór miał po gaśnicy pianowej, a typa w pomarańczowej bluzie to kondon na idź stąd.
Dopóki masz czas, kurwa.
Ej, kurwa, dlaczego? No serio, nie palcie, nie palmy tutaj, nie? Przypał może być, no.
Ja nie palę.
No kurwa,
Jeszcze jest trzy dni
To
wszyscy nie palą.
wybuchy.
może też nie ćpajmy, co tutaj?
No.
Konrad Mieja.
Śmieciu jebany.
pięć
Znowu kurwa
Ćpunie
złotych.
zaczynasz.
pierdolony.
Wymyślasz jakieś
Dobra, kasuj
To
głupoty.
tego zjeba w pomarańczowym, bo ci liże dupę, a pierdol taki karmazynowy przekrój.
wypierdalaj. To może też nie ćpajmy w tej chacie, kurwo jebana.
Tak, nie ćpajmy, no kurwa.
Ćpunie pierdolony.
Wymyślisz kurwa jakieś...
Wypierdalaj stąd, ćpunie, bo cię rozjebie zaraz.
Zaraz kurwa... Oskarżysz kurwa ludzi o jakieś ćpanie kurwa.
No. Co, co mówię? Ćpałeś?
Nie ćpałem, nigdy w życiu nie ćpałem.
Nigdy.
Nigdy, kurwa, nigdy.
Nie wierzę, że za to będziesz rozjebany.
No na pewno.
Już wiem, że nie jesteś honorowy, bo nie jesteś szczery, kurwo jebany. Bo ja jakbym ćpał, to bym powiedział to kurwa na live, bo u mnie life is life jest.
Tak. Tak.
Life is brutal. Ja żeś kurwa zawsze taki sam był, Kasjo Król. Niczego się nie wstydzę. Niczego, nikogo się kurwa nie boję, bo nikt nam nic nie ma, bo kurwa zawsze jestem szczery. A nie tak jak ty kurwo jebana udawana.
Kurwa, jestem szczery. Jestem szczery, kurwa.
Śmieciu pierdolony.
Pierdolisz takie głupoty, a potem kurwa ludzie myślą, że ja nie wiadomo co, nie?
Co nie wiadomo co?
No bo kurwa mam zawsze wypierdolone.
No co? Ćpałeś czy nie?
Zawsze mam oczy wypierdolone, taka prawda.
Ćpałeś czy nie?
Zawsze mam oczy wypierdolone, a przez to, że ty gadasz takie głupoty, przez to, że...
Ćpałeś? Ćpałeś na tym projekcie?
Nie, nie ćpałem na tym projekcie nigdy. A ja przez to, że ty gadasz takie głupoty, ja kurwa mam potem kurwa przejebane, stary.
Kurwo ty jebana. Ty kurwo.
Naprawdę.
Przez to, że ty gadasz takie głupoty. Że ty pierdolisz przed kamerami, że wszyscy to oglądają.
Kiedyś poza kamerami do mnie podejdziesz, to na kolana.
Kasjo szmata, Kasjo szmata,
Nawet nie potrzebowałem tego mówić, bo mój ojciec był alkoholikiem. Tylko też przeanalizowałem sobie, że to nawet nie będzie jakieś poprawne, bo jednak teraz piję alkohol.
A ile razy to
Ale jednak wszystkie walki wygrywam. Po, w przeciwieństwie do wiewióra.
Tak.
Yy, wszystkie walki wygrywam.
To jest sobie wal...
Lubię się napić, nie ukrywam tego.
To jest sobie sobie walkę z Hansem.
Jest debilem jebanym, bo nawet nie umie chwili być cicho, się wypowiedzieć.
Don Kasjusz. pięć złotych. Kasjo, daj się innym wypowiedzieć i to jak oni to widzą, a nie wywierasz presję na innych i chcesz, żeby powiedzieli co chcesz usłyszeć.
Tylko... No ja, ja daję właśnie. Tylko ja właśnie daję, a on musi mi się wtrącać.
Zgadzam się, zgadzam się z Knightem.
Proszę teraz dla, dla wiewióra trzy minuty.
No to dobrze, to trzy minuty dla mnie. Po pierwsze...
Tylko żebyś nie powtarzał tego samego.
Po pierwsze dla...
Bo jak będziesz powtarzał to samo w kółko, to wyjdź, debilu.
Ile, ile razy? Ile razy zaczepiałeś mnie za kamerami? Ile razy chciałeś walić ze mną solówę, a cię uspokajałem?
To nie jest powtarzanie tego samego?
Ile razy?
Się pytam, czy to nie jest powtarzanie tego samego.
A ja cię pytam ile razy?
W kółko od pół godziny.
Ile razy cię uspokajałem? Prosiłem cię, żebyś się uspokoił.
Odpowiedziałem ci, tylko teraz spytam, żeby sobie uświadomić, czy w ogóle jest sens z tobą gadać.
Wczoraj, wczoraj. Czy wczoraj było tak?
Czy ja ci odpowiedziałem,
Czy było tak, że... Czy by, ale dobra, to odpowiedz mi, czy było tak, że, że ja wczoraj siedziałem sobie spokojnie w łóżku, miałem wyjebane wszystko, a ty wbijasz do pokoju i mówisz, i się kurwa spinasz o nie wiadomo co, o nic, o nic tak naprawdę, o nic się spinasz do mnie.
Kasjo, przestań frajerze. pięć złotych. Kasjo, Kasjusz, złoty. Mordo dzisiaj wiewióra przeszło wzrok testy na chłopaków ci Don Kasjo nazywałeś proszę dzisiaj wiewiór mówił, że może tak samo przed
Ja leżę
to
kamerami teraz
sobie w łóżku, a ty się o nic spinasz,
ci krótko odpowiem,
wiewiór się do niego dzisiaj
no.
że jak wbiłem tam, to ty leżałeś w tym łóżku,
wiewiór mówił, że może zrobić testy na
Tak.
a nie siedziałeś.
Leżałem, no. I o chuj się tam spiąłeś, nie? I chciałeś nagle ze mną solówę walić.
No to na jedyne pytanie, w którym, w tym monologu, który wypowiedziałeś, to już ci szybko odpowiedziałem, że w nim nie siedziałeś, tylko leżałeś, śmieciu jebany.
Chuj. Dobra, leżałem się, leżałem i o chuj się spiąłeś.
Wygrałeś. Wszyscy lżejsi i tylko w K jeden X.
Dlaczego, dlaczego wchodzisz komuś do pokoju i się spinasz o to, że ktoś kurwa leży sobie w łóżku, no? I chcesz nagle walić z nim solówę, no gościu, no.
Bo jest projekt.
No kurwa, projekt za kamerami.
Masz szczęście, że tam kurwa nie ma kamer, stypiarzu pierdolony.
No gościu, no. Nie wiem, no. To nie są moje klimaty, że gościu mi wbija do pokoju i chce...
Już nigdy nie będziesz kurwa na tym projekcie, jeżeli ja będę.
Ta, ta.
Jarzysz?
Ja, że kurwa, że... Że ja czegoś takiego nie ogarniam, że gościu mi wbija do pokoju i chce się ze mną napierdalać, no.
Nie ogarniasz, bo jesteś za głupi. Bo jesteś za głupi.
Kurwa, no. Nie wiem, stary.
Upiłeś się tak dobrze, że chcesz się teraz napierdalać?
No git. Git już?
I znowu spinasz.
Nie, teraz pytam.
Znowu, no, znowu chcesz, chcesz, znowu się zaczynasz.
Ja nie spinam, ja ciebie...
Trzeci, trzeci raz rzędu, tak?
Nie, ja, ja do ciebie stosuję pytanie, inteligencie pierdolony. Chcesz się teraz napierdalać?
Jutro możemy sparring zajebać.
Nie chcę się z tobą spinać.
Jutro możemy sparring.
Chcesz się napierdalać teraz?
Tobie, tobie zależało.
Odpowiesz mi na pytanie?
No.
Prosto tak lub nie.
Kasjo! Kasjo!
Ja po pijaku się nie wypowiem.
Weź!
Zaraz, zaraz mi zadasz kolejny.
Słyszysz? Proszę, weź wyzysz tu go, bo się... Proszę cię.
Tylko odpowiedz mi. Chcesz się teraz napierdalać czy nie?
Pierdoli tutaj, że chuj, nie?
Jutro możemy się napierdalać.
Wyzysz tu. Uchyliła, uchyliła.
Odpowiesz mi tak czy nie?
Mówię ci, że jutro możemy się napierdalać.
Kasjo!
To nie jest odpowiedź.
Weź, kurwa, proszę cię.
Sparring możemy zrobić.
Pytam się, czy teraz chcesz się ze mną napierdalać?
Pierdoli charakter.
No i znowu to robisz, no.
Tak czy nie?
Kurwa gościu. Nie kumasz tego, że mówisz, że jutro? Nie rozumiesz słowa jutro?
Ty jednak prostych pytań nie, nie jarzysz. Ty jesteś tak, tak głupi, bo ty nie umiesz
A ty, a ty nie kumasz słowa jutro?
Kasjo.
odpowiedzieć.
pięć złotych. Dzisiaj wiewiór mówił, że może zrobić testy narkotykowe jutro, Kasjo nie odpuść mu proszę.
Wiesz, jak powinna brzmieć twoja odpowiedź dyplomatyczna, którą byś chciał zrobić teraz?
Dzisiaj wiewiór mówił, że może zrobić testy narkotykowe jutro, Kasjo nie odpuść mu proszę.
Nie! Dzisiaj nie!
Dzisiaj wiewiór mówił, że może zrobić testy.
Chcesz się ponapierdalać? To jutro się z tobą mogę ponapierdalać.
Mm. Mieliśmy się, mieliśmy się dzisiaj napierdalać, a pojechałeś.
Debilu jebany. Więc zamknij mordę, kurwo, i się już do końca projektu do mnie nie odzywaj lepiej, bo dostaniesz od razu w pizdę.
Mieliśmy dzisiaj... Lecimy nie Tak.
To ci teraz mówię na live'ie i tak będzie.
Ciesz się, kurwa, że...
Żebyś to zapamiętał, zapisz se w telefonie, bo jak się pomylisz, to ci rozjebie łeb, czy to będzie kurwa poza
Ciesz się, że... Ciesz się... Ciesz się, kurwa, że... Ciesz się, że... Że nie kupiłem
Don Kasjo.
kamerami, czy na kamerach.
pięć złotych.
rękawic do M M A. Będziemy się sparować w dużych.
Wiewióreczka nie płacz, tarza się ze śmiechu, tarza się ze śmiechu, tarza się ze śmiechu.
I to jest dla ciebie, kurwa, spar.
Dużych chcesz się sparować?
No, będziemy się w dużych sparować, bo nie kupiłem do M M A, ale i tak się wywrócę w nich.
Chciałbyś taką szansę dostać jutro?
Będziemy się w dużych sparować i chuj.
To duże akurat są.
No i chuj, wyjebane mam. I tak się zda, jak wywró-, ja je zdejmę i po prostu
Kto jak nie ja? pięć złotych. Kasjo, prawda jest taka, że odkleiło ci się dawno.
Na live'ie to jest, mam nadzieję, że ktoś to zszotuje, jutro ci puszczę.
Jakbyś był taki przechuj i inteligent, to byś szanował innych ludzi.
nie będę ci bił i tyle.
Zazdrosny byłeś o wiewiora, że może zaruchać i mu przerwałeś. I to kurwa poza kamerami. Jebany cyganie do...
Odjebałeś wiewiór.
Ja odjebałem?
Tylko tak to mogę skomentować.
Ja odjebałem?
No tekstem tym.
A ja?
Tym tekstem.
Którym?
No bo od tego tekstu się zaczęło, odjebałeś.
Którym?
Teraz się już nie kłócicie, nie przerywam.
Że ona...
Odjeba...
Że szmatą będzie jego córka.
Tak.
No może prze... Może, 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 może odjebałem.
Odjebałeś mocno, bo każdy by się wkurwił, jakbyś tak powiedział. Czy bez względu na to trzyma, czy nie, to uważam, że pewnych rzeczy się nie mówi, nawet w żartach.
Mo, może tak, no. Nie no, może odjebałem, no. Może, może nie, nie, no może nie powinienem tak mówić, nie? Nie powinienem, może nie, nie powinienem tak mówić, nie? Że z, z tą córką i tak dalej, nie powinienem tak mówić. Nie powinienem, nie powinienem, no.
No nie powinieneś, no. Po prostu pewnych rzeczy się nie mówi.
Jeżeli cię uraziłem, bo nie chciałem cię urazić, chciałem to powiedzieć, dlaczego tak sądzę.
Tylko da, daj mi się wypowiedzieć na twoją wypowiedź. Wiesz, jak dialog wygląda?
Tak. Słucham cię teraz.
Że dialog wygląda, że wypowiedzi są na przemian, a nie monolog.
Na przemian, no słucham cię teraz. Dlatego cię teraz słucham.
Mefelioniarz. dziesięć złotych. Wiewiór wie, że źle powiedział, dlatego zapytaj Kasja, czy pójdzie z tobą porozmawiać i go przeproś.
A chciałem go przeprosić, to nie przyjął za nią prze- przeprosin.
Wiesz, monolog wygląda jak ty mówisz cały czas, a dialog wygląda na tym, że ja mam w dupie twoje przeprosiny,
Chciałem przeprosić za tą córkę, to nie przyjął ode mnie przeprosin i chuj. On wyjebany, jak nie przyjął ode mnie przeprosin, to już nie będę się na siłę przepraszał.
Mafiozo. pięć złotych.
powiedziałeś źle, byłeś głupi.
Don Kasjo król najebiemy się w chuj au pozdrów.
Moim zdaniem ja jestem delikatny w chuj. Ja jestem mało skromny, ale ja nigdy nie byłem skromny na przykład. Tylko uważam siebie teraz w tym pryzmacie, w którym jestem, dobrym człowiekiem, dobrym człowiekiem.
Amadeusz Ferrari. pięć złotych. Kasjusz chłopaczku zawalczysz ze mną to cię wyjaśnię jak psa ty zjebie na konferencji już masz lepę wieśniaku.
Pomimo, że jestem złym człowiekiem przez pryzmat wszystkich lat, które przeżyłem, bym siebie uznał za złego człowieka, ale uważam, że jestem dobrym człowiekiem i jestem tak dobrym człowiekiem, że no kilka lat wcześniej byś tak powiedział, ja bym ci roztrzaskał mózg i nawet bym nie miał świadomości, że pójdę siedzieć za ciebie, nie?
Kasjusz chłopaczku zawalczysz ze mną to cię wyjaśnię jak psa ty zjebie na konferencji już masz lepę wieśniaku.
A teraz mam jednak ten, tą świadomość, że takie śmiecie, jak ty na przykład, gadają coś, rozjebiesz im łeb i pójdziesz siedzieć. A po co mi? Ja wolę dać ci szansę, żebyś jak najszybciej opuścił ten dom.
Mhm.
Będzie łatwiej. Napra- naprawdę. Chcesz? Ja mówię delikatnie bardzo.
A na chuj ty się spierdol co?
Ja mówię bardzo delikatnie, bo tak jestem. Bo ja wierzę w to, że czasem spotkam ludzi podobnie myślących do mnie i że oni naprawdę uznają to za radę, a nie za chęć tego, żeby udowodnić, że ktoś jest lepszy. Ja naprawdę, ja wiesz, teraz mówię delikatnie bardzo, tylko u mnie są lekkie przełączniki. Takie, że jak ja zmienię twarz na inną, to ciebie tu nie ma.
Okej.
I prawdopodobnie będzie to tak, że poza kamerami.
Okej, ale ja przy kamerach powiem szczerze, że jeżeli cię uraziłem,
Poza kamerami zmienisz taką twarz, tak?
Znaczy ja przy kamerach też bym to zrobił.
ale...
Jakbyś yy, złamał mega moją zasadę, bo akurat cię to uratowało. Z charakternych ludzi z tej ekipy został tylko dzik tu. Mimo że go długo nie znam, ale go poznałem trochę. Wiem, że ma trochę zasad. W przeciwieństwie do niektórych. To jakbyś to... Ja naprawdę, dzik uważam, że jest najspokojniejszy z tej ekipy całej.
Tak.
Ale jakbyś to powiedział mu wprost, co powiedziałeś do mnie, wiem, że on by cię rozjebał
Kasjo. pięć złotych. Kasjo co sądzisz o Jego
T Y B O R I.
I wiem, że ty
walka
dziesięć złotych.
tego nie ogarniasz, tego co do ciebie teraz mówię.
Kajso co słychać? Kasjo co słychać? Kasjo co słychać?
Ogarniam.
Jeszcze
Obiecuję ci,
Tylko ja mam,
jeden spamuj
że ogarniam.
ja mam inne zasady, ja chłopakom nawet tu mówiłem, jak oni mówili o dziewczynach, że facet
leszczu.
Gościu.
się przytula.
A mam ci przypomnieć, co ty do mnie mówiłeś wczoraj, przedwczoraj?
Więc yy, wiesz,
Ale... Kasy...
Ej, Kasjo.
Ja chcę...
naprawdę dziku chwilę go poznałem, a ja szybko poznaję ludzi, jakie mają podejście do życia.
Ja mam ci przypomnieć, gościu, jak ty...
Ja nie uważam, że jest złe.
Gościu. Przypomnieć ci?
Bo dziku w wartościach, ja z nim, a akurat y, spędziłem czas, jak jechałem do Maka, do K F C pojechaliśmy w końcu, pomimo że debil jebany chciał do Maka, to wybrał
Słyszysz, co do ciebie mówię, czy nie słyszysz? No głuchy fuj.
<laughs> No kubełka ci się kurwa zachciało zajebanego.
K F C.
Na promocji.
To moja wina, to, to moja wina.
Kociak. pięć złotych. Kasjo, daj już chłopakowi.
Yy, ale serio, no, przez nawet rozmowę tam, pomimo że my się w ogóle nie znaliśmy, to tak nawet dużo nie gadaliśmy.
Powiedział głupotę, okazał skruchę, żałuje, pijany jest. Naprawdę się przykro na to patrzy, jak niszczycie psychicznie wiewióra, nikomu krzywdy nie robi.
Ale coś tam sobie pogadaliśmy.
Przybijcie piątkę i spokój. Pozdro.
I ja szybko analizuję ludzi i naprawdę, mi się wydaje, że nie wiem, no przez pryzmat tego, że ja dojrzałem, uznałbym, że źle by zrobił, bo zrobiłby sobie konsekwencje przez takiego śmiecia jak ty, nie?
Mefedioniarz.
Ale ja czuję się urażony, jak mówię śmiecia.
dziesięć złotych. Nie pierdol, że nie chcę przeprosin, tylko wstań jak
Dasz mi, jak mówisz na temat
Znaczy jesteś śmieciem ty.
mężczyzna i zapytaj, czy pójdzie z tobą porozmawiać i przeproś.
ale dasz mi powiedzieć?
Mi się...
Ja cię wys... E, czekaj, Kasjo.
Poczekaj, zamknij ryj.
Nie pierdol, że nie chcę przeprosić, tylko wstań jak mężczyzna i zapytaj, czy pójdzie z tobą porozmawiać i przeproś. Ja chciałem, ja chciałem porozmawiać e, z
Ale tak.
No chyba, nie wiem, może
Kasjem
Więc jak chcesz, to się
zawsze.
dużo, du, dużo szybciej.
wypowiedz, tylko nie wiem, czy ty zapamiętałeś. Ja ci tylko powiedziałem, tylko żebyś sobie nie zapomniał o tym czasie.
Zapamiętałem wszystko, co powiedziałeś.
Ja tobie powiedziałem, że
Ja e, słuchałem cię.
ja ciebie dalej mam za śmiecia i tego niezależnie co byś nie wypowiedział, nie zmienię.
Hmm? Nie zmienisz. Okej?
Dałem ci szansę wyjść z tego domu tak jak teraz wyglądasz.
Okej?
Chcesz to, chcesz yy, próbować, próbuj co chcesz.
Pomarańczowa wagina.
Tylko mówię, u mnie tak jak wam powiedziałem na live'ie, wam wszystkich, u mnie są przełączniki szybkie bardzo.
pięć złotych. Typ w pomarańczowym to typowa ciwka szukająca uznania u mocniejszych od siebie, żałosne. Do tego składanie zdań i większej ilości słów niż siedem wypierdalane korki.
Ale też długie czasem, bo to ode mnie zależy. Ja zawsze jestem świadomy, czy jestem nakurwiony jak szpadel i czasem ktoś do mnie mówi, o jak ty się zachowałeś, to, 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 to.
Pozdrawiam ciepło.
Ja raz na tym projekcie poszedłem przeprosić.
Masz petka?
Mogę... Mogę teraz?
Tak, wypowiedz się teraz.
Archie. pięć złotych.
A propos Donata, ja nie szukam e, uznania u mocniejszych,
Kurwa, ja dawno bym wykonał tego typa w Orange. Jebany ćpun. To się
Nie, ja trzy razy to
tylko po prostu chcę
do ust czepiasz?
wysłałem.
wyjaśnić sytuację z Kasjem.
Sam się prosi.
Halo.